Rak to nie wyrok. Przede wszystkim, dziewczyny, trzeba się badać i trzeba dbać o siebie.
Nie bać się walczyć o siebie, bo myślę, że każda by tu opowiedziała swoją historię, że dowiedziała się, że była rozpacz, że co dalej, ale trzeba znaleźć kogoś takiego, kto cię pchnie do przodu. Działaj.
No przede wszystkim profilaktyka właśnie, żeby jak najszybciej tego raka wykryć. Bo jak się szybciej wykryje, to on będzie wyleczalny.
Co miesiąc przy kąpieli badanie takie dotykowe, dotykamy się jednej piersi, drugiej piersi, węzłów chłonnych przy kąpieli. Także to nie musimy nie wiadomo czego wykonywać. I jeśli coś wyczujemy, to wtedy działamy. W Bełchatowie jest i poradnia onkologiczna, są super lekarze, jest chemioterapia jednego dnia, do której się też można odnieść i panie doktor też pomogą. Nasz klub jest w poniedziałki od 14 do 18. Jeśli ktoś ma potrzebę, jest telefon, na który można zadzwonić 24 na dobę. Pomożemy, pokażemy, nauczymy.
Raz samobadania, żeby wiedzieć, jak się po prostu bada, żeby ten guzek wykryć. Udzielimy porady, jak to mówią, skierujemy, gdzie ma się udać.
Powinnyśmy o siebie dbać, bo jesteśmy bardzo ważne. Jesteśmy filarem rodziny, jesteśmy matkami, a te panie, które nie są mamami, są młodymi dziewczynami, być może kiedyś będą chciały być mamami i wychować swoje dzieci. Kobiety powinny myśleć o sobie w kategorii dbania o swoje zdrowie, a taką szansę mamy za każdym razem, kiedy do Bełchatowa przyjeżdża Mammobus. Już dziś zapraszam, 3, 4, 5 listopada na placu przy Gigantach. Kolejne badania, kolejna szansa, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku.
Drogie panie, tylko od was zależy, że będziecie żyć długo i szczęśliwie.
Tak, dziewczyny, badajcie się, bo nikt za nas tego nie zrobi.